For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siema, siema, z tej strony Optimus i dzisiaj porozmawiamy sobie o najnowszym patchu, który będzie już u nas 18 września, a jest ze mną dzisiaj Pretol. Siema, Pretol.
Siema.
Pretol ze mną, tak jak pamiętacie, nagrywa czasem aktualizację, jak macie oczywiście czas. Nagrywamy razem aktualizacje, omawiamy je. Dzisiaj kontynuujemy to, co zawsze robimy. Więc dzisiaj no co, no zaczynamy od tej aktualizacji, która jeden dzień temu została, jakby tak powiedzieć, ogłoszona. 18 września będziemy mieli ją wdrażaną w grę. No i to już jest taka chyba, jak to się niektórzy pisali, rocznicówka, nie? To jest typowa już rocznica, nie?
O.
No. Ja tam miałem informację jeszcze 2 tygodnie temu, że będzie właśnie albo w połowie września, albo pod koniec września, więc w sumie wszystko się tutaj w miarę zgadza. No i co, zaczniemy od pierwszego punktu, czyli Kotwica w górę. Przed nami seria wydarzeń z okazji obchodów rocznicy. Co tu mamy, Pretol? Mamy dziennik podróży, zbieraj pióra, spisuj swoje przygody, zdobywaj nagrody ograniczone czasowo. Czyli co, to jest coś podobnego jak, nie wiem, że zbieraliśmy po farmach, nie po farmach, jak zbieraliśmy surowce, biliśmy barbarzyńców, to będzie coś tego typu? I potem to tam wrzucałeś? I zdobywałeś itemy?
Szczerze to nie pamiętam, a to nie jest to takie, co były te koperty?
Albo może te koperty to było to... Czy koperty to wiem, że... Nie, koperty wiem, że to były te chińskie takie jak są, nie? A tutaj...
A, faktycznie, no.
Tak, to tu mamy pióra, czyli spisuj swoje przygody, zdobywaj nagrody ograniczone czasowo. Pytanie, czy to jest jakieś coś związane może, bo jak to jest dziennik podróżnika, to może to jest coś związane z tym jednym screenów, co widzowie już wzięli, bo ja tam wrzucałem, ale z jednym screenów, które Lilith udostępniła a propos co będzie podczas rocznicy, może to będzie, wiesz, jakiś tam czas, że coś musimy zebrać, wymienić na nagrody, albo coś użyć to, żeby mieć nagrodę.
No ja nie kojarzę, więc może to będzie coś nowego, albo po prostu kryje się to pod inną nazwą.
Mhm. Logowanie, drugi punkt, czyli logowanie przez 7 minut to jest klasyka, że będziemy dostawać tam jakieś rzeczy, aby zdobyć legendarnego dowódcę i inne wspaniałe nagrody. I pewnie to będzie coś takiego, jak było kiedyś z Małgorzatą, było jeszcze chyba tam, bo pamiętam jak wychodziły Grecja, to chyba było z Prusem, że tam za wykonywanie zadań tam chyba 10 poziomów było, a jak ktoś na przykład chce odblokować więcej złotych głów, no to oczywiście robił donata, <laughs> jak to się mówi, kupował pakiet i miał ten drugi stage też do odblokowania, więc pewnie będzie to samo, nie?
Tak.
Księga pamiątkowa Roka, czyli przypomnijmy sobie cały nasz rok w Rise of Kingdoms. <laughs> Jak to wyglądało. Panowanie, zjednoczenie, sprawdź starych znajomych i ponownie stańcie razem do boju. O!
Z tego też nie kojarzę.
Nie, to jest coś nowego. To jest prawdopodobne, że być...
No mówię, nie kojarzę, także to jest nowe prawdopodobnie.
To jest coś nowego. Czy będziemy pewnie mogli zaprosić naszych graczy do gry i żeby pewnie w jakimś evencie uczestniczyć razem, albo ktoś jak ma nieaktywne konto. To tak, to mi przypomina, jak jest w Worka taki Recruit a Friend, nie? Że zapraszasz przyjaciela do powrotu do świata, tam gdzie graliście kiedyś, żeby wrócił i może został z nami w tej grze. Może to jest coś takiego, jak w WoWie robili. Piąta, inwazja barbarzyńców. Odeprzyj inwazję barbarzyńców, odzyskaj towar należący do Rady Handlu. To będzie coś tego typu, gdzie szedł ten muł i my go broniliśmy, czy coś innego, tak?
Tak, tak mi się wydaje, że to jest to.
Byczek Fernando, a my broniliśmy go, to chyba tak było.
Albo to jest ten wózek, albo to jest to, że bierz barby i ci wyskakują te eventy takie barbarzyńskie.
A to też, no w sumie tak, a tam masz, tak, czyli, bo tam miałeś w tym drugim, co ty powiedziałeś, to mieliśmy tam 4 rzeczy fajne.
Któryś z tych dwóch mi się wydaje. Teraz to już jest tyle tych nazw eventów jest, że ja już naprawdę już nie wiem, który to który.
No. Fortuna rybaka, czyli klasyka, będziemy mogli wyciągać skrzynki ze sprzętem, będziemy wymieniać te rybki po prostu na różne inne rzeczy. To jest chyba to, tak mi się zdaje, bo to nic innego mi nie przypomina innego.
Fisherman? Tak, to są te ryby.
Tak, tak. Wojenna nawałnica ocean wzywa, czyli klasycznie będziemy się bić statkami. Kto lubi ten event? Ja wiem, że Pretol nie lubi, ja lubię zagrać.
Nienawidzę.
<laughs> Ja lubię zagrać, mi jakoś się miło gra każdym z tym, nie wiem. Może tak jakoś trafiałem. Jedwabny szlak. I tu jest ciekawe, bo jedwabny szlak jest, teraz się pojawia, będzie w weekend. A tutaj mamy znowu, że eskortuj karawany zaopatrzenia i zgarnij fantastyczne nagrody. No i teraz pytanie, jaki to może, czy to będzie ten na przykład jedwabny szlak, co masz, wiesz, te 30 poziomów i ustalasz poziomy tego, jak mocno cię atakują, albo jak dużo jest tych barbarzyńców, ci cię atakuje. Czy to będzie to?
No wydaje mi się, że to będzie ten indywidualny właśnie Silk Road, co się poziomem przesuwa.
Albo ty. To może być właśnie też to. No. Szkolenie wojskowe, kapitan Lothar znowu rzuci ci wyzwanie na 5 różnych poziomach trudności. To jest też coś innego, bo ten Lothar, który my grali, kapitan Lothar, który normalnie graliśmy, to nie miał 5 różnych poziomów trudności, tylko miał tam 10 tych umiejek, które włączaliśmy co jakiś czas, nie?
Tak, i potem legenda.
Tak, więc ten Lothar będzie trochę inny niż normalnie. Mi się zdało, że ja już go grałem kiedyś, ale bo tych wersji Lotharów, gdzie z nimi walczymy, chyba było z 2-3 wersje odkąd pamiętam, więc to może być jeszcze coś innego, więc Lilith też coś wypuszcza, czyli będziemy mieli znowu dużo eventów i dużo znowu będziemy mogli wyciągnąć główek, dlatego pewnie wrzucili, że tam można ponad chyba, ile tam było na tym screenie, że ponad 200 główek można wyciągnąć?
Już nie pamiętam. Wiem, że ty 16 tysięcy rubinów można niby przez ten cały event wyciągnąć. I tam było coś, ile, coś czy 200 główek, już nie pamiętam.
Nie wiem.
Ślady na pustyni, czy eksportuj karawanę, przewożono rzadkie skarby, wyrusz na festiwal przepływów. Czy to jest ten wielbłąd?
To jest wielbłąd tak wielce oczekiwany i wszyscy już zbierają gemy i pieniądze, czekają tylko.
Mhm. Tak. No bo to jest jeden z fajnych eventów, nie można mu powiedzieć, że nie, bo to jest dobry event.
No to ja ten event i to takie jajko, co jest na Wielkanoc Team Draft, to są według mnie dwa najlepsze eventy, w które warto wydać gemy czy pieniądze i tu w tym evencie jest naprawdę kilkaset głów do zdobycia, kilkanaście pewnie legendarnych materiałów, skrzynki z formacjami, nie wiem, ekspansje czy rezerwy treningowe, wszystko.
Mhm. No. Mm. Mm. Mm.
Bardzo duży event i na pewno dostał jakiegoś reworka czy coś i tam pamiętam, że dla tych takich bardziej, jak to się mówi, free-to-play graczy do jakiegoś poziomu się to robiło i potem już się przestawało, więc będzie trzeba poczekać, zobaczyć, jak wygląda ten event i zdecydować właśnie, do kiedy się.
Mm. Mhm. Aha. Czy
Bo widziałem, że gemy chyba podwyższyli cenę, coś takiego.
tak. Tak, podwyższyli ceny gemów, ale czyli z tego, bo ja tam czytałem tylko jakieś tam liki, że te pierwsze gemy, co kupowałeś, te takie 10 chyba tam mogłeś kupić, to one są tańsze, ale te kolejne są droższe. Nie wiem, czy to tak to poszło.
No łącznie 500 tysięcy gemów.
No, 500 tysięcy.
Też widziałem, no widziałem liki, no to no tak, 500 tysięcy.
Kurde, akurat ten event wejdzie tak, akurat ten event wejdzie w takim momencie, gdzie albo będę w trakcie zapisywania się na KVK, albo po prostu zapiszemy się później i kurde.
Ale to wiesz. Nie no, ale mówię, tam będzie, wiesz, tam będzie taki poziom, do którego tam, nie wiem, wydasz powiedzmy 50 tysięcy tych gemów czy coś i to będzie poziom, na którym skończysz, nie? A reszta to już dla tych bardziej spenderów.
No, się wykupią. No ja zobaczę, bo ja nie mam dużo gemów, ja bardziej szykuję się bardziej pod KVK i więc tam patrzę bardziej, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Nie chcę tutaj szaleć.
Po co ci gemy na KVK?
Chodzi mi o to, że bardziej, że jak będziesz finansował na przykład KVK technologię, to masz gemy z tego. Za pakiety.
O.
O to mi chodzi. Że wtedy bym mógł je wykorzystać, wiesz, o co chodzi, nie?
No.
Dobra, przejdźmy.
Gemy z pop-upów z Mountaina.
No tak. <laughs> Wiesz co, no i dobra, co tu mamy dalej? Potem mamy cudaczny cyrk, czyli będziemy pewnie mieli te dniówki, bo jak zobaczysz sobie ten cyrk, zgarnij nagrodę, niesamowitych papug braci. Czyli to jest pewnie to, że będziemy tam mogli uczestniczyć w tych losowaniach, tych nagród. Jeżeli wylosujemy jakąś najlepszą nagrodę, to albo przejdziemy czy jeżeli wylosujemy, no to odpadamy, ale jeżeli wylosujemy ją, czy nie wylosujemy nic fajnego w tych tam losowaniach, to przejdziemy do finałowego losowania, gdzie mamy szansę zdobyć tam chyba, pamiętam, był chyba ten sztylet, nie?
Sztylet tam chyba był w tym losowaniu ostatecznym. Wiesz, o którym mówię.
Akcesoria, no chyba tak.
Tak, on tam był chyba też sztylet, więc tam były jeszcze chyba 3 dni przyspieszeń. To były to ogólnie taki spoko, taki event, gdzie można coś po prostu zyskać, nie stracić.
Za darmo.
No, dokładnie.
No. Chyba.
<laughs> No chyba. Szczyt potęgi, Zenit. No to o Zenicie, jak na moim kanale macie, tam już rzuciłem, no jakie statystyki będziemy mieli, bo to już z Frankfurtu wtedy wypłynęło dokładnie, co będzie. Zenit, jak oceniasz ogólnie tą skórkę nową? Widziałeś ją?
Najlepszy zamek potwierdza, jaki będzie.
No właśnie.
Bo to wiesz, to
Więc...
nawet ten niby nerf na kaw to jest tak naprawdę buff na kaw, bo wymieniasz 10% ataku na 12% defa, więc nie wiem, czemu na przykład nie zabrali 10 HP i nieważne, jaką jednostką grasz, ale jak no na przykład masz 5 marszy i czy ty masz 2 marsze koni, 1 marsz koni, czy 3 marsz koni, to to jest najlepszy zamek.
Tam. No, bardzo fajny Zenit. Ja osobiście nie wiem, czy będę to pchał, bo nie wiem, czy będę przygotowany speed-upowo na to, a chociaż nie wiem, jak tutaj u mnie na Nowym Królestwie, wiem, że tutaj pewnie będą, jest paru mocnych spenderów, więc top 20 będzie, czy top 10 będzie ciężko osiągnąć, więc ja się nie nastawiam na ten zamek. Chociaż no, będzie na pewno dobry, tak sam zauważyłeś. No samą ta regeneracja jeszcze dodatkowo te 5% AP to też robi swoje. Gorączka klejnotów, czyli co, MGT? Wchodzi nam będzie podczas tego eventu?
Nie, no to są te nagrody za doładowanie, co wybierasz sobie dowódcę i masz progi do 12 tysięcy.
A, tak. Dobra, masz rację. Dobra, ja myślałem, że to będzie MGT, gorączka. No to fajnie, no, ale to przypuszczam, że oni to dopiero wprowadzą. Znaczy, będzie to przed nowymi dowódcami, że nie będzie można nowego dowódcę sobie, na przykład będzie koło, będzie dowódca już w kole i potem będzie to gorączka klejnotów. Chociaż niby aktualizacja jest 18, ale to jest dopiero aktualizacja, może dopiero za parę dni później będzie to, no zobaczymy, no. Jeżeli...
No wiesz, czasem były sytuacje, że była aktualizacja i 3 dni później już były eventy, a czasem była nawet sytuacja, że po aktualizacji 2 tygodnie później dopiero były eventy, więc
Tak. Tak było. No, znaczy, no tak jak mówię, no, ja miałem informację, że będzie to między połową września a końcem września, jeżeli chodzi o tą aktualizację, w sensie szóstą rocznicę, więc w tym momencie, jeżeli by to się tak jeszcze naszło, że wyjdzie nowy dowódca łuków, gdzie wiem, że niektórzy tam będą atakować, to jeszcze jak potem będzie gorączka klejnotów, będziemy tam wydawać i będziesz mógł sobie wybrać tego nowego, byłoby fajnie.
no właśnie mi jeszcze dodatkowo wchodzę na mapę KVK, będę wchodził 2 października, więc jest zawsze ta mała szansa, że się zgra to jeszcze z nagrodami za starożytnymi i zakupami za kryształy.
No wiem, wiem. Ja jeszcze nie wiem, czy teraz się zapisujemy, czy za 2 tygodnie. Ogólnie była mowa, że teraz, jeszcze nie ma podjętej decyzji ostatecznej, więc chociaż według tego wszystkiego, co teraz wychodzi, to by było idealnie, tak jak mówisz, żeśmy też weszli. Tylko no...
I tak samo jeszcze ten, jeszcze PKVK może się zgrać z Zenitem w takim razie.
No, tak, też tak może być. Zależy jak oni to wrzucą, nie? Bo to już teraz od Lili zależy. Przypuszczam, zrobią tak, żeby oczywiście nie było za pięknie, <laughs> więc będą kombinować tak, żeby to było, to, nie wiem, żeby przerzucić to, no ale zobaczymy. 14. Epicka chwała, ciąg dalszy opowieści o chwale, kupuj, zdobywaj prezenty. To wydarzenie będzie dostępne tylko w regionach w drugim sezonie. Epicka chwała, kupuj, wydawaj, to co to może być? Bo ja powiem szczerze, nie mam tego dzieła.
Nie wiem. Nie wiem, nie kojarzę.
Kupuj i zdobywaj prezenty. Ciąg dalszy opowieści o chwale. Nie wiem, może to coś związane, może nie, muzeum? Nie. Nie, nie, chyba nie. Chociaż tutaj mamy kolejny punkt, optymalizacja muzeum. Może to coś z tym, albo może coś z tymi wydarzeniami, co tam, wiesz, tam miałeś tą książkę, oglądałem tam ten Rzym i tak dalej, może coś z tym.
Albo co do tego login eventu, że będziesz miał właśnie login event, a to Epic Glory to jest to do kupienia może.
Aha, no i proszę tak.
Make purchases to get gift.
O, no tak.
Czyli na pewno trzeba coś kupić, żeby coś dostać.
Tak. Optymalizacja muzeum. Zwiększyliśmy liczbę monet reliktów, możliwość do zdobycia w ramach nagród w cele dnia, czyli jak zrobiliśmy te wszystkie cele dnia, które zrobicie przez dzień, gdzie macie na koniec 100 rubinów, to będziecie mieli więcej monet reliktów. Dodaliśmy monety wystaw oraz monety reliktów do listy nagród. Za takie wydarzenia jak zgromadzenie sojuszu, gotowość do ataku, przytłaczająca siła i inne. Usunęliśmy pakiet Echa Historii, a dodaliśmy pakiet Pradawne Dziedzictwo. Okej.
No to na plus, bo no wolno się farmi te reliki.
Tak, to jest na plus. Tak. Tak, to prawda, właśnie ja mam teraz ten, więc muszę tak na tego YSG chyba to już rzucić, bo to YSG tak nawet do, wiesz, łańcuszków się przydaje, nie? <laughs> No i trzecie, no to już mamy praktycznie te, trzecie i drugie to są praktycznie te poprawki, czyli pierwsza, jedna to optymalizacja podróży forum, dodaliśmy możliwość odbywania podróży za klejnoty po odbyciu 20 podróży w ciągu jednego dnia przy użyciu punktów akcji możesz teraz odbyć dodatkowo 120 <laughs> podróży dziennych używając klejnotów. Za każdą podróż masz teraz szczęście. Im wyższy twój poziom szczęścia, tym większa szansa na napotkane gratki. Aha, czyli wyrzucamy rubinki, żeby zrobić 120 podróży. Może nam dropnie wtedy legenda, no ale dzięki temu też zdobywamy więcej tych formacji, żeby potem je na przykład przepalić, żeby zdobyć legendarną.
No ale to wiesz, to bardziej, to raczej się tyczy tylko tych takich kasiastych.
No, ale to no nie wiem, zobaczmy, ile tych rubinów to będzie kosztować, nie?
No.
Optymalizacja w arce, zaktualizować listę dowódców, zbrojenia do wykorzystania w starciach niestandardowych, ok.
Podczas oglądania starcia widoczne będą nazwy obu drużyn. No okej. <laughs> Obsada zwaśnionego triumviratu, czy skróciliśmy czas trwania pojedynczych bitew. Zwiększyliśmy karę za opuszczenie bitew w trakcie, bezczynność itp. Ukarani zarządcy nie będą przez jakiś czas dopuszczani do dobierania triumviratu. Co to było? Zwaśnionego. To było to, co się wchodziło na arenę, zbierało się wojska i się biło? To było to?
Sekundka.
Zwaśniony triumvirat.
Tak, to jest to, co wchodzisz, zbierasz te jednostki.
Tak.
Tak, to jest.
Okej. Tak, to było to. Nie znaczy zmienić liczby jednostek uzyskiwanych podczas zwerbowania najemników i pokonywania oddziałów przeciwnika. Poprawki w systemie inskrypcji. Zmieniliśmy efekty inskrypcji wściekłość, wstrząs, spokój, postęp, bojownik, śmiałość, artysta, furia, aby stały się bardziej uniwersalne i pasowały do większej liczby konfiguracji oddziałów, ok? Aby uniknąć kojarzenia inskrypcji combo z obrażeniami do ataku, combo zmieniliśmy jej nazwę na furia. Czy to, co ostatnio dawali info o combo, no to teraz będzie to furią nazwali.
Żeby się nie mylili, no.
Tak, i naprawiliśmy błędy związane z wyświetlaniem umiejętności w trybie ekspedycji. Nie widziałem nic takiego, no ale jeżeli coś takiego było, no to
Ekspedycję robiłeś pewnie ostatnio z 2 lata temu. No.
no, jak nie dalej. No i na koniec robimy ankietę, wyrażamy swoje zdanie, no i tam coś tam od Lili zawsze dostanie.
No.
Pamiętam, bo tam były jakieś rubinki. Ja jeszcze jej nie wypełniłem, więc nie pamiętam. Przeważnie wypełniam, ale ostatnim czasie nie miałem na to w ogóle czasu. Tyle. Jak oceniasz tą aktualizację? Plusik?
Bardzo, no bardzo fajna. Zwłaszcza, wiesz, ilość eventów, bo ostatnio nudno trochę, nic się nie działo. Poza Alliance Mobilization to od nudy, forty i tyle.
No, no. Sierpień, lipiec, sierpień, nie, sierpień i połowa września była taka średnia, no bo w czerwcu, w lipcu mieliśmy co robić, nie? Ale sierpień i połowa września była taka, no nudna, dość nudna, nie? Na tym. No, patch na plus, nie? Może nie, to nie jest taki patch jak tam w czerwcu albo w lipcu, że nas trochę wgniatały te patche, bo było naprawdę nieźle. No to tutaj, no wiadomo, szósta rocznica to musi wyglądać, nie?
No spoko, no nawet te travele zagramy spoko, bo no wieloryby mimo, że wykupują codziennie tą paczkę, to i tak nie mają jakichś dobrych tych ornamentów, więc będą mieli dodatkową rzecz, gdzie mogą coś ciekawego wylosować.
Tak. Tak. Dokładnie.
Tak dalej.
Dobra, no to temat zamykam, jeżeli chodzi o aktualizację. Dzięki, Petro, że miałeś dzisiaj czas, żeby wbić, żebyśmy pogadali o tym. No i przedstawili widzom, jak to będzie po aktualizacji i czego się mogą spodziewać. Więc dzięki, na razie, subujcie, komentujcie, lajkujcie.
Dzięki, pozdrawiam.
Do zobaczenia. Hejo.